Dobra, czyli teraz jakby wiemy, że, znaczy, no 2 dni temu wiem, ale no, że za mniej więcej za tydzień będzie nowy interfejs nagród. Nie wiem po co. To jest stary system, przynajmniej dawał to, że po prostu, że kiedyś była jakaś tam inna wersja Blockstar Planet. Nie no, jeszcze czekać na ulepszenie, jeszcze kolejne ulepszenie kryształów na biało. Chociaż może by się to trochę przydało. Znaczy wiem, że już w becie ten interfejs kryształów został polepszony, chociaż to też oznacza, że to też oznaczało, że było masę wtedy błędów. Kiedyś wam pokazywałem, jak odebrać kryształy za VIP bez VIPa i zrobiłem na to masę, no nie wiem, ale no, zrobiłem spotki zmniejszające, bo miałem milion tego ognia, a teraz sobie to mam już, mam z 500, ale też giga dużo, wierzcie mi. No dobra. No i można powiedzieć, że moim zdaniem mogłyby wyglądać trochę lepiej. Jakby były bardziej słowne ikony, mogłyby być. Byłyby takie bardziej, znaczy może przez to mniej sterylnie wykonane, ale do tego nowego stylu Blockstar Planet Beta by pasowało. Chociaż też bym nie zaprzeczał przy tworzeniu jakichś nowych efektów wizualnych. Jakby na przykład takie rzeczy, które są przedmiotami, mogły być pokazane w 3D, a nie w formie takiego obrazku i może by miały podczas odtwarzania takich animacji jakiś swój efekt. To mogło być fajne, ale będzie też obchodzić trochę tym, że będzie to trochę No, będzie jak będzie, no, że to będzie pewnie może już kiedyś tam pracują. Chociaż nie sądzę po pierwsze, a po drugie, no, to byłyby dość skomplikowane zmiany. No i to rozumiem. No dobra. Jeszcze misje mogły poczekać w ulepszeniu. Nie to, że ma zmienić interfejs, a o to chodzi, że po prostu mogliby dodać jakieś dodatkowe misje albo chociaż przywrócić stare eventy niektóre, gdzie można było się cofnąć do poprzedniego Nexusa. Po prostu, o, i znalazłem jakąś taką rzekę lodową. Tutaj jest... No ale dobra, no szczerze mówiąc, to równie dobrze też tą ikonę plecaka można było ją moim zdaniem ulepszyć kontrakt, zwłaszcza, że nie byłoby tego niebieskiego tła, bo w sumie ładna byłaby taka ikona, tak jak tych właściwie reszta tych ikon, czyli zagraj, kup, odkryj, ja, bo one zostały przeprojektowane w sumie. A i myślę, że rozmowy to nawet mogą się lepiej sprawdzać, bo są oddzielone od tych zwykłych newsów, którego się wyświetlają tak jak normalnie prawie. A poza tym zasłania tylko połowę, no, część ekranu i można dalej no, chodzić, czy ta skakać, jeśli gracie na komputerze. No i można też ze sobą pisać, chociaż nie wiem, czy ktokolwiek z tego pisania korzysta. No i te friendsy to już nie wiem, ale to w sumie też fajnie, bo można też szybko odebrać sobie friendów. Pasek też nie jest taki zły, przyznam się szczerze, no bo chyba mówiłem kiedyś, że to bardzo... Nie wiem, czy to kiedyś mówiłem, ale chyba kiedyś mówiłem, że wersja beta jest bardzo, bardzo podobna do Movie Star Planet 2. Może już to mówiłem, ale lepiej powtórzę. No bo wszystkie ikony są tak charakterystyczne do tej wersji.
Więc no tak, ale niestety no też powiem tak, że nie są to jakby taka wersja, znaczy, że to nie jest Movie Star Planet, gdzie takie ikony są fajne, bo to gra dla dziewczyn, dlatego jej nie nagrywam zbytnio. Może raz na rok. Chyba ta raz na rok się na mnie przyczepało. Każdy siak, to jest gra bardziej dla chłopców, chociaż dziewczynki też się tu odnajdą. Właściwie ta gra jest dla wszystkich, ale wygląda bardziej, przypomina gra dla chłopców, bo chyba więcej graczy są chłopakami, w których to grają. No więc jak widać to. Więc interfejs mógłby być, jakby nie było tej fazy, mógłby być pozostawiony. Właściwie to najlepszym wyborem byłoby przyklejenie wszystkiego, co tam było, znaczy postaranie się przykleić to, co było, a tak nie chcieli już robić od nowa gry, tylko chcieli po prostu kopiować sobie wersję z przeglądarki, którego też w sumie nie działała i no, sami wiecie, jak to było. No, tak myślę, znaczy no, fajny byłby ten nowy interfejs, ale mówię, tak mówiłem tę propozycję, bo patrząc na to, co oni robią ci twórcy, no czyli no moderatorzy, to byłoby im korzystniej. Ale w sumie to nie wszystko, co... W sumie to wiem, dalej to jest najgorsza wersja BSP. Ale najbardziej moją krytyką były skiny za VIP, którego tu już nie ma. Teraz moim memem jest animowane oczy, tego... Popatrzcie, to są za VIP, ale mam je. Poczekajcie. Nie no dobra, kończymy dzisiejszy odcinek. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę, no i pa.